Pytanie 28. Praca jako pasja człowieka. Omów zagadnienie na podstawie Lalki Bolesława Prusa. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Epoka pozytywizmu w literaturze polskiej była okresem, w którym praca była podnoszona na piedestał, jako wartość samą w sobie. Autorzy tej epoki często ukazywali pracę jako fundamentalny element życia społecznego, zdolny do umacniania gospodarki i społeczeństwa. Jednym z takich dzieł literackich jest Lalka Bolesława Prusa, która wskazuje na różne aspekty pracy jako pasji człowieka. Praca jako pasja jest tematem istotnym w Lalce Bolesława Prusa. Główni bohaterzy Ignacy Rzecki i Stanisław Wokulski stanowią przykłady postaci, dla których praca nie tylko jest źródłem utrzymania, lecz także pasją, która nadaje sens ich życiu. Ignacy Rzecki, główny bohater Lalki, stanowi doskonały przykład człowieka, dla którego praca była nie tylko źródłem utrzymania, lecz także pasją. Mimo monotonii pracy Rzecki znalazł w niej satysfakcję i radość. Praca ta, choć wymagała wielu poświęceń, była dla niego życiowym celem i wybawieniem od trosk. Podobnie Stanisław Wokulski traktował pracę jako środek do osiągnięcia celu życiowego, jakim było zdobycie względów Izabeli Łęckiej. Praca stała się dla niego przepustką do lepszego życia i penetracji w arystokrację, choć nie zawsze spotykał się z aprobatą ze strony elit społecznych. Z pasją pracowali również Geist i Ochocki, którzy oddali swoje życie nauce, traktując osiągnięcia naukowe jako najważniejszą wartość. Ich praca przynosiła im satysfakcję i radość, choć dla Geista była też trudnym wyzwaniem ze względu na brak środków finansowych. Wprowadzenie ich postaci w świat pracy ukazuje, jak mocno związani są oni z zawodem, który wykonują oraz jaką satysfakcję czerpią z jego wykonywania. Praca jako pasja człowieka jest więc centralnym tematem, który wyłania się z lektury Lalki i stanowi istotny wątek w literaturze epoki pozytywizmu. Kontekstem, który tutaj przywołam, będzie właśnie książka Władysława Reymonta pod tytułem Chłopi. Praca jest fundamentalnym elementem życia społeczności wiejskiej. Główni bohaterowie, czyli chłopi, poświęcają swoje życie pracy na roli. To od plonów i ich pracy zależy, jak będą żyć i czy zdołają przetrwać. Praca na wsi nie tylko jest źródłem utrzymania, ale także stanowi sposób życia, tradycję i kulturę przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Chłopi pracują ciężko, często w niewielkich warunkach, lecz dla nich praca na roli ma głębszy sens i jest jedną z najważniejszych wartości w życiu. Dziękuję za moją wypowiedź.